Money made.
Sentino, a nie Sentinel. All gold, Rolly President. Iced out tak jak Johnny Tank. Gadasz w necie, jesteś konfidentem. Consigliere jak Tom Hagen.
Zapowiadam Bartosza.
Prawa ręka diabła z A K M.
Witam wszystkich serdecznie.
Put some respect on my fucking name. Ja nie piję, ja psikam sprayem. Całe życie taniec z szejtanem. Dziki wschód, potem get money. Nie ma wojny z bratem, chcę dalej. Wtedy Ed Hardy, dziś Bad Bunny. Mimo waszym streamom, waszym hejtom wrócił Tio. To jak Fiat Cinquecento i Gran Torino. Siedzę w Rio de Janeiro, stary w Rio. Z całym kilogramem jejo. Mordo król jest jeden, król Sentino. Tylko król Sentino. Mordo król jest jeden, król Sentino.
Kuba, lecisz.
Tylko król Sentino.
Uwaga, mocno!
Latin Grammy Sykes.
Ała!
Louboutin, Louboutin, u nich jest Nike. Ja muszę zobaczyć tą skrytkę bankową w Lyon, tu każdy ma bike. siedem pięć zero jak złoto Cartiera, money, to patrz jaki mam vibe. Onyksy w nosie i oczy zielone, różowa pantera, bye bye. Mimo waszym streamom, waszym hejtom wrócił Tio. To jak Fiat Cinquecento i Gran Torino. Siedzę w Rio de Janeiro, stary w Rio. Z całym kilogramem jejo. Mordo król jest jeden, król Sentino. Tylko król Sentino. Mordo król jest jeden, król Sentino. Tylko król Sentino. Taki bust down, że będzie ślepy. Moja żona wykupuje sklep. Chcesz ustawkę, kończysz na recepcji. Siedzę w Rubikonie przy koneksji. Estapona, Blackberry Pro. Jak Mercadona, bo mam świeże to. Nasze terytorium, nie uciekam przed gwardią. Skurwysynu, cały gang jest Sicario. Mimo waszym streamom, waszym hejtom wrócił Tio. To jak Fiat Cinquecento i Gran Torino. Siedzę w Rio de Janeiro, stary w Rio. Z całym kilogramem jejo. Mordo król jest jeden, król Sentino.
Kurwa, moje biodro.
Tylko król Sentino. Mordo król jest jeden, król Sentino. Tylko król Sentino.
Czekam tylko kiedy mi odjebie, mi odjebie, czekam tylko kiedy mi odjebie.
I Daniel, dawaj, bo teraz byłem ja, o.
Patrz, ej, dają ognie i dają tutaj faję i chłopie ziomek, ziomek, kurwa wchodzi zwykły Daniel i patrz jeziorko, znowu chłopie Szczecin tu ekipa, ziomek chłopie, kurwa, każdy z nas tu dryka i wiesz chłopie, splifa też tutaj wypalą i chłopie ziomek, ej, teraz wchodzi jajo, napierdalam, ej, napierdolony też jestem, ziomek chłopie, kurwa, witam, ej, w moim mieście, zauważcie to nareszcie, chłopie, kurwa, cała dobra tu elita, chłopie ziomek, kurwa, ej, masz tu zawodnika, jeszcze raz, ej, przyjechały dupy.
Zapalimy sobie dzisiaj splifa. Ło!
Zaraz będę w chuj, kurwa, tu napruty, jeszcze raz, ej. Pójdę na te dupy, ej, ta, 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 daję dupy, ej, ej, chłopie, ja jestem, ziomek, kurwa, jeszcze raz, witam tutaj w moim mieście.
Wjeżdżam na peron jak towar na rejon. Piątki się dzielą, się kleją. Kleją się dupy, patrzą się typy, może się skończyć aferą. Szybko wyłapał na ryj, bomba na banie, kończymy balet. Najlepszy budzik, syreny nad ranem. Na Wisłostradę jadę Jaguarem. Na całej piździe przed fotoradarem. Nie lubią mnie typy, a kochają funky. Biorę oryginał i pierdolę plastik. Wisiory na karki, złote zegarki, dresowy styl na systemie Nike.
Systemie Nike, ej! Miejska dżungla!
Miejska dżungla.
Ej!
Pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla. W kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka. Jadę pod shisha bar, dwóch typów tu problem ma, bo podchodzę do nich sam, wystraszeni są goryla. Gleba, gleba, łapaj bochen chleba. U, u, pseudokozaki, dla nich serca już nie mam. Nie ma, że boli, stawaj do walki. Łamane ręce, obite czaszki. Brudny mam ciuch, więc jadę kupić nowy dres. Wszędzie mam krew, obite pięści, lecz wychodzę z twarzą. Zawsze na mieście mnie obcinają. Kręcę na stres, buch, Angola, Angola, czar, buch. Miejska dżungla. Pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla. W kieszeni gotówka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka. Miejska dżungla, pies zawija kumpla. Na smyczy mam kundla, w kieszeni gotówka. Robię dwutakt, po strzałach spada łuska. Zemsta i zabójstwa, brudne ręce we krwi bluzka.
A tu nic nie leci. U, u, gleba, gleba, łapaj bochen gleba!
Jesteście gotowi? Iljuczenko wchodzi na napad do nas! Gwiazdujemy go! Za trzy, za dwa, za jeden, za zero, za kurwa, za jeden, kurwa, szmata jebana! Mamy to!